Proszę powiedzieć, 2 tygodnie właściwie przed wami. Wszyscy kandydaci będą teraz zwierać szyki. Jaka jest wasza strategia na te 2 tygodnie?
Nie ma strategii, mówić ludziom prawdę i to się przebija, bo jak żeśmy mówili to przez jak chyba z 50 lat, <clears throat> no to ludzie to słuchali jak bajki o żelaznym wilku. A teraz okazuje się, że to wszystko bankrutuje. Jak ja mówiłem lat temu 50, że ZUS musi zbankrutować, to się śmiali. Prawda? W tej chwili wszyscy mówią, że to zbankrutuje, tylko kwestia to za 6 lat czy za 10 lat. Taka jest dyskusja. Także ludzie widzą, zaczynają przyjrzeć na oczy, a ta kryzys z uchodźcami udowodnił, czym my naprawdę jesteśmy, prawda? Że jakiś pan Schulz nam mówi, że siłą nam tutaj zaprowadził w Polsce porządek, tak? Że inny też socjalista Niemiec mówi, że jak płacą, to wymagają, tak? Że polski rząd wykonuje polecenia z Berlina, zdradza tutaj Grupę Wyszehradzką. To jest maleńka Słowacja. Kiedy pan Schulz mówi, że siłą prowadzi porządek, maleńka Słowacja mówi nie. A my? A my? To po prostu wstyd. Po prostu wstyd. Ja przepraszam za panią Kopacz, za pana Schetynę, prawda, i za całą resztę tego tałatajstwa, którego niedługo zmieciemy miotłą z pokojów rządowych.
Proszę powiedzieć, co może nam grozić, jeśli chodzi o napływ takiej liczby imigrantów? Mieliśmy i mamy już tutaj Czeczenów.
Nam <clears throat> nie grozi nic z powodu tych imigrantów. Grozi nam coś innego. Jeżeli nam wcisną pewną liczbę imigrantów, to za chwilę będzie tego więcej. Bo proszę zauważyć, że każdy z tych imigrantów napisze do domu, świetnie nam tu jest, przyjmą i tak dalej. Oni chcą uciec do Niemiec, zwracam uprzejmie uwagę. Oni chcą iść do Niemiec. I Niemcy mają problem z tymi imigrantami. Że to jest trochę skandaliczne. Niemcy dają wysokie zasiłki. Budują socjalizm, innymi słowy, tak?
Ale być może po prostu Polska również potrzebuje taniej siły roboczej.
Ale my nie chcemy im dawać siłki. Ale oni nie chcą pracować. To są ludzie, którzy przyjechali tutaj dlatego, że chcą dostawać zasiłki. Ale to my jesteśmy temu winni.
Ale faktycznie sądzi pan, że tak jest? Chyba najsilniejsi ludzie uciekli, ci, którzy są najbardziej wykształceni, bo ci, którzy nie są, nie mają ani pieniędzy, najsłabsi zostali tam.
Ale proszę panią, ale pani, ale czy pani wie, że w Polsce, ale przeciwnie, w Polsce, w Niemczech panuje zasada, że jeśli ktoś chce pracować, to się go wyrzuca. Azylantów się przyjmuje, a tych, co chcą pracować, się wyrzuca, bo to jest konkurent dla siły roboczej w kraju. Tak rozumuje lewicowe związki zawodowe, prawda? Jest to oczywiście kompletny absurd, bo ten człowiek jak zarobi, to zaraz wyda, kupi coś tam i da zarobić innym, ale ci idioci ze związków zawodowych tego nie rozumieją. Czyli to jest zupełny absurd. I jeżeli oni wiedzą, że takich ludzi nie przyjmują, to nie przyjeżdżają. Przyjeżdżają tylko zwolennicy zasiłku. Prawda? I nie jest prawdą, że są to uchodźcy. Oni byli uchodźcami 2 lata temu, 3 lata temu, oni uciekli z Syrii do Turcji. Oni przyjeżdżają z Turcji. Przecież ten człowiek, któremu się dzieciak utopił, tak? Ten symbol, przecież on był w Turcji z całą rodziną, to on tę łódkę wynajął, on zorganizował przemyt tej całej grupy, on tę łódkę wywrócił, nawiasem mówiąc, to jest dla niego tragedia oczywiście osobista.
Prawda? To jest dla niego tragedia i dramat, i dramat, ale on tylko dlatego jechał do Unii z Turcji, bo w Europie za darmo wstawiają zęby, a w Turcji nie.
Na ile procent liczycie poparcie?
I dlatego to są ludzie, którzy idą dla korzyści ekonomicznych, a nie po to, żeby pracować. Liczymy na, jak mówiłem, mnie zadawala 33 posłów, to jest minimalny, czyli to jest mniej więcej około 12-15%. Na tyle liczymy, ale może być tak, jak z panem Kukizem się zrobiło, będzie więcej, prawda? To zobaczymy, czy ludzie nam uwierzą, no bo to, co my mówimy, to jest naprawdę szokujące, bo my chcemy odwrócić wszystko, co się mówi do tej pory.
Faktycznie Beata Szydło kilka dni temu mówiła, że już nie pięciu osób należy przekonać, ale nie trzy, a pięć właśnie. Że każdy, kto popiera PiS, powinien namówić trzy czy pięć, od trzech do pięciu kolejnych ludzi.
No ale PiS niestety jest odpowiedzialny przede wszystkim za tych imigrantów. To Jarosław Kaczyński negocjował traktat lizboński. To Lech Kaczyński go podpisał. To PiS za nim głosowało. Pan Ziobro też głosował, pan Gowin też głosował. Pani Szydło też głosowała. Tak? Pani Kempa też głosowała za traktatem lizbońskim. Otóż gdyby nie było traktatu lizbońskiego, a mogło go nie być, wystarczyłoby, żeby Lech Kaczyński go nie podpisał. To wtedy byłaby Nicea, byłaby wspólnota europejska, nie Unia, tylko wspólnota europejska. Traktat nicejski by obowiązywał, gdzie było prawo weta, można po prostu zawetować. Nie musieliśmy wetować, wystarczy, że Słowacja by zawetowała i traktat, i to by nie weszło w życie. Więc to PiS jest odpowiedzialny za to, że mamy teraz. Oczywiście PO też by podpisało, gdyby było akurat u władzy, to jest inna para konów, też by podpisało. To jest banda zdrajców i trzeba to wymieść. PO, PiS, SLD, PSL. Ja pani powiem coś, czego pani pewno nie wie. Otóż kiedyś byłem w szkole wyższej w Ostrowcu Świętokrzyskim, w prywatnej szkole. I jej rektor, zresztą SLD człowiek, u niego wykłady miał pan świętej pamięci Józef Oleksy. Ja miałem tam, zaprosił mnie na wykład dla studentów, przyszło tam ponad tysiąc studentów. I zaprosił nas na obiad, byłem ja, pan Oleksy, on wyszedł na chwilę, zostałem sam z panem Oleksym, który negocjował ten traktat, ten jeszcze akcesyjny. I ja mówię do niego: panie Józefie, dlaczego pan ten traktat chce podpisać? A on spoważniał i mówi: panie Januszu, ja wiem, że on jest dla nas niekorzystny, ale żeśmy zabrnęli tak daleko, że już nie można się wycofać. Oni już wtedy wiedzieli, że to jest niekorzystne. A mimo to nie tylko ten traktat podpisano, ale jeszcze lizboński. Teraz ugrobił już zupełnie. Prawda? I to jest banda sprzedawczyków, która sprzedała Polskę za 200 zł od hektara mniej więcej. No, tyle miał zapłacone za to. Prawda? I tych ludzi spotka sprawiedliwa kara.
Bardzo dziękuję.